Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z wszechstronnej serii o Minecraft. A dzisiaj jesteśmy na płaskim świecie, na najnowszym snapshocie i zaprezentuję wam projekt od widza. Okej, no dobra, zaczynamy w takim razie. Pamiętajcie o zostawieniu łapencji w górę, a my lecimy z tym materiałem. Słuchajcie, projekt od widza, co to jest? Zapewne wszystko macie w tytule. Mm, od widza Filip Kurpiewski, więc y, dzięki za podesłanie mi tego pomysłu. I słuchajcie, jest to wyrzutnia fajerwerek, armata fajerwerek, która mm, wystrzeliwuje farwe-, fajerwerki poziomo. Dokładnie tak i pytałem się mm, was o coś takiego właśnie w przeglądzie najnowszego snapshota e, i wielu z was napisało, że jest to możliwe i Filip wysłał mi właśnie taką wyrzutnię. Słuchajcie, ta wyrzutnia ma zasięg dw-, od dwustu trzydziestu do dwustu sześćdziesięciu kratek, w zależności od tego, jakie fajerwerki tutaj włożymy. Tutaj mamy flight duration trzy, czyli mm, tak jakby zasięg tej fajerwerki, jak ona daleko leci. E, i kraftuje się różne fajerwerki w zależności od tego, ile włożymy prochu do jej skraftowania. Jeśli włożymy jeden proch, będzie miało flight duration jeden, jeśli trzy, flight duration trzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Trójka jest na maksymalnym poziomie, więc te lecą najdalej. Okej, no dobrze. E, tak jak mogliście oglądać, w najnowszym snapshocie została dodana mm, ciekawa funkcja tego, że fajerwerki zadają obrażenia. Jeśli ktoś jeszcze nie oglądał przeglądu aktualizacji najnowszego snapshota, to zapraszam do obejrzenia tego filmu, który pojawi wam się właśnie teraz na ekranie. No dobrze, słuchajcie, budowa takiej armaty jest niezwykle prosta. Tutaj mamy tak naprawdę pięć armat obok siebie, a to dlatego, aby wam zamiast zademonstrować, jak ona działa i jak może ranić przeciwnika albo gracza, czyli w tym przypadku ja się poświęcę, stanę tam i fajerwerki będą we mnie po prostu trafiać. No dobrze. Na początku oczywiście musimy zbudować zegar, e, i taki prosty mechanizm. Tutaj mamy dispenser, w którym znajdują się fajerwerki, następnie dziura, do której wlewa się woda. E, bez tej dziury też by pewnie działało, ale postanowiłem, że ją wybuduję, mm, ponieważ jakoś inaczej te fajerwerki lecą, chyba troszkę niżej, jak tutaj rzeczywiście jest ten spad. A, no i obudowa, żeby woda się nie rozlewała, mm, i żeby fajerwerki nie wylatywały na zewnątrz. No dobrze, w takim razie jeszcze wezmę sobie przycisk, albo nie. Odpalę wszystkie naraz. Ciach. A, Boże, źle zrobiłem, tu jest zegar. Okej, patrzcie. Ha! Masakra, co? Tutaj mamy bardzo dużo tych fajerwerek, więc one będą sobie strzelać. My weźmiemy jeszcze tylko jajko villagera.
I zobaczcie, lecimy. Patrzcie, tu jest dwieście pięćdziesiąt coś kratek, więc zasięg jest naprawdę bardzo duży. I jeśli macie na przykład jakąś bazę, nie wiem, strzelacie się z kimś, no to możecie tak na jakimś wzniesieniu tutaj, bo to jak widzicie te fajerwerki jednak lecą troszkę do góry, ale bez przesady. Tutaj na przykład gracze, no mogą tego w sumie nie przeżyć. Postawmy kilku villagerów i zobaczcie, co tutaj się zaczyna dziać. Niestety fajerwerki, jak to fajerwerki, mm, działają troszkę dziwacznie, ale potrafią bez problemu zabić takiego villagera. Tutaj jest najlepiej chyba. Do tych fajerwerki, do tych na środku trafiają najlepiej. No i teraz ja się poświęcę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Patrzcie. Wow, nie jest źle. No, ale jak widzę, już mi się e, życie zrespawnowało. No więc te fajerwerki raz trafiają, raz nie, ale pomyślałem, że jest to coś nowego, więc jak najbardziej to zaprezentuję. Okej, Roxmb went off with a bang, czyli Roxmb odszedł z wybuchem, że tak powiem. O Jezus, ale mi zlagowało Minecrafta, co się dzieje? Czekajcie, co tu jest grane? No dobrze, słuchajcie, skraszowało mi Minecrafta, może dlatego, że tych fajerwerek jest tutaj po prostu za dużo. Ale oczywiście możecie zbudować tylko jedną taką małą część i ona również będzie strzelać, więc yy, nawet możemy sobie to przetestować, jak mamy trochę czasu. Game Mode jeden. Zapewne jeszcze powstaną lepsze wyrzutnie, to jest tylko taki wstępny projekt, ale postanowiłem, że dzisiaj troszkę jeszcze na tym posiedzę i zobaczę, co da się wykminić z tej maszynki, bo jeśli rzeczywiście te fajerwerki by dobrze raniły graczy, no to to ma rzeczywiście jakiś większy sens. Okej, ale jak na razie to raczej się nie opłaca budować takich rzeczy, lepiej T, e, proch poświęcić na T N T. No ale jest nowość, więc postanowiłem, że wam to przedstawię. No dobra, w takim razie zobaczmy, jak działa jedna taka wyrzutnia. Okej. Bo to jest to na środku, więc e, zobaczmy, czy to również będzie ranić mm, tak samo dobrze. Bo może nie ma nawet potrzeby. Nie, no na pewno nie. Zobaczcie, tych fajerwerek jest tutaj dużo mniej, więc nawet jak się tu zatrzymamy. Game Mode zero. Ło, to my nawet jak widzicie nie dostajemy obrażeń. I to jest bardzo dziwne, ponieważ kiedy tam, gdzie te fajerwerki wybuchają, tam praktycznie żadnych obrażeń nie otrzymujemy. Nie wiem dlaczego. To może być troszkę zbagowane. O, i padliśmy. <laughs> No dobra. W takim razie pokażę wam teraz, jak zbudować taką maszynkę. Budowa jest bardzo, bardzo prosta, jak widzicie. To są wszystkie rzeczy, które potrzebujemy do zbudowania tej maszynki. To jest tylko do zegara tak naprawdę, więc okej. Ja sobie to przeniosę. Okej. I włączymy na Game Mode kreatywny. I oczywiście zaczynamy od budowy dispensera. E, tam, gdzie będzie skierowany dispenser, tam będzie strzelać nasza maszynka, więc powiedzmy, że będzie sobie strzelać, ok, wioskę niech będzie. Na przykład tam. <laughs> Okej. Następnie tutaj kopiemy dziurę. E, ciach, ciach, ciach. Budujemy takie zadaszenie.
I tutaj wylewamy wodę. No dobrze, teraz wszystko co nam pozostało tutaj, nie musimy już kłaść półpłytki. E, włożyć tutaj musimy jeszcze fajerwerki. Ja sobie tutaj przygotowałem fajerwerki, dokładnie te same. I to również rzeczywiście może działać na dźwignię, więc... O, jak widzicie, one troszkę się wznoszą, ale no niestety nie ma jak tego za bardzo naprawić. Ewentualnie, słuchajcie, spróbujemy zrobić jeszcze jedną rzecz. Tą lufę można przedłużyć troszkę. A zobaczmy, co się stanie teraz. Oj, oj, oj. No troszkę niżej rzeczywiście lecą, więc tą lufę można przedłużyć w zależności od tego, jak blisko znajduje się was, wasz cel. Więc spróbujmy coś takiego, ale bez przesady, bo ta armata będzie za wielka. O, okej. I one się odbijają od tego domku. Widzicie? No dobra, weather clear. No i cóż, jakaś nowość. Może rzeczywiście będzie to w końcu opłacalne. Teraz może ta maszynka jest na jeszcze takim etapie rozwoju bardzo wczesnym. Ja się troszkę pobawię, może jak znajdę coś ciekawszego, to już niedługo zaprezentuję wam jakiś fajniejszy pomysł. Z taką wyrzutnią e, tych um, e, fajerwerek. No i ciekawe, co z tego wyjdzie. Okej, dobra, pamiętajcie, jak macie jakieś pomysły i chcielibyście się dostać do wszechstronnej serii Minecraft, to możecie wysyłać pracę na roxmbwysom małpa gmail kropka com. Oczywiście takiego maila macie w opisie. I możecie zbudować tak naprawdę mapę na każdym świecie, jaki tylko chcecie. O, czekajcie, teraz lecą inaczej chyba. No, na świecie jakim tylko chcecie. No i troszeczkę opiszcie opis, dajcie opis jakiś do tej maszynki albo do jakiejś ciekawostki. Podajcie koniecznie swój nick, ponieważ chciałbym was wyróżnić. No i tyle, więc okej, <laughs> dobra. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!